W obecnych czasach staramy się iść na jakość, czyli poprawiać jakość wideo, jakość audio, czy to w naszych telefonach, czy w aparatach, którymi nagrywamy. Ale czy sama stabilizacja obrazu jest dla nas aż taka ważna? Dzisiaj mam do pokazania Wam urządzenie, które poprawi stabilizację Waszego obrazu, a konkretnie gimbala. Atom od firmy Snoppa to dosyć nowe urządzenie, czyli gimbal na telefony, a konkretnie na smartfony. Możecie tu sobie włożyć dowolnego smartfona, oczywiście, który mieści się w wymiarach i możecie sobie z niego korzystać w ramach stabilizacji obrazu i oczywiście cieszyć się tym, że w momencie, kiedy będziecie poruszać samym aparatem, akurat w tym przypadku w telefonie, czy do góry, czy do dołu, czy na boki, robić jakieś ostre, dynamiczne ruchy, to nie będzie problemu z tym, że obraz będzie taki dziwnie pocięty czy poszarpany, tylko będzie chodził płynnie. A w środku samego opakowania mamy oczywiście samego gimbala i małą instrukcję na dole, jak z niego korzystać. Do tego swego rodzaju pokrowiec, z tego co rozumiem. Zakładam, że zmieści się tu i sam gimbal plus oczywiście nasz telefon, jeśli byśmy chcieli. A w środku mamy jeszcze pudełeczko i dodatkowy zestaw różnych kabli. W tym przypadku U S B typu C na Thunderbolta, U S B typu C na U S B typu C, jack na jacka i U S B na U S B typu C. A w samym pudełeczku karta gwarancyjna i instrukcja obsługi. Jeśli chodzi o budowę samego gimbala, to można tutaj zauważyć, że jest on dosyć, przynajmniej dla mnie, muszę przyznać, lekki, jeśli chodzi o to. Również wydaje mi się, że jak na moją dłoń wystarczy mi tutaj tej całej rączki. Jeśli ktoś może ma większą rękę, to może będzie miał większy problem z tym wszystkim. Ale widzicie, że budowa jest dosyć prosta. Mamy oczywiście samą rączkę, mamy tutaj sam mechanizm, no i tutaj miejsce, gdzie będzie telefon. Dodatkowo mamy troszeczkę przycisków i tak dalej. Wiadomo, na początku trzeba się z tym wszystkim zapoznać, nauczyć się tego wszystkiego, a potem już będzie tylko sama przyjemność skorzystania. Także jak już mniej więcej wiem co i jak, to teraz postaram się Wam to Wam pokazać. Jeśli chodzi o sam sprzęt, tutaj mamy przycisk push, jeśli chodzi o to, jak możecie zauważyć, w momencie kiedy go naciśniemy, to możemy sobie otworzyć samego gimbala w tą pozycję. Możemy oczywiście tutaj teraz do takiej rotacji go tutaj puścić. O to chodzi oczywiście w gimbalu, żeby on miał swoją swobodę i w poziomie, i w pionie, żeby mógł oczywiście nam ustabilizować cały obraz. Plus, jeśli chodzi o tutaj ten element, to możemy go sobie, jak widzicie, przekręcić i on już jest gotowy do działania. Oczywiście jak będzie telefon na nim, w ten sposób, proszę bardzo, możemy sobie ruszać. A jeśli chcemy go zablokować i zamknąć, to wystarczy tylko usłyszeć swego rodzaju kliknięcie. E, tak samo wygląda kwestia z tym. Tutaj możemy sobie puścić, on będzie swobodnie się poruszał, albo po użytkowaniu za po prostu zamknąć go sobie tak samo z tą częścią i mamy urządzenie złożone w moment. Dobra, skoro wszystko jest, to chyba czas włączyć.
Uuu. Uuu. Okej. Mogę się w tym momencie jeszcze przełączyć w sumie na samą kamerę, na samo wideo i włączyć sobie nagrywanie i wow! I rzeczywiście to działa. Podąża. Co prawda trochę wolniej, ale obraz jest płynny. Tylko trzeba momentami poczekać, aż rzeczywiście załapie sobie gimbal, że tu jesteśmy odwróceni. Zakładam, że można jeszcze poprawić opcję. No i to jest to, o czym oczywiście mówiłem, że możemy sobie nim poruszać w ten sposób, w ten sposób i on sam, jak widzicie, będzie dostosowywał sobie em, jakby wysokość aparatu w poziomie, w pionie, wszystko będzie sobie sam dostosowywał, w jaki sposób chce sobie tutaj, proszę bardzo, nagrywać. I myślę, że jest to całkiem fajne urządzenie, jeśli chcecie robić troszeczkę bardziej profesjonalne materiały, jeśli chodzi o to. I może pokazuję Wam to w warunkach domowych, to możecie zauważyć, że działa to na pewno ładnie, działa to na pewno dobrze i ja jestem przynajmniej zadowolony i myślę, że sam będę z tego korzystał, żeby robić chociażby jakieś relacje właśnie na samym Instagramie, bo wygląda to o wiele ładniej, o wiele bardziej profesjonalnie. Plus chociażby nagrywać czasem materiały z telefonu, jeśli będę oczywiście tego potrzebował, w ładniejszym profilu, czyli właśnie w ten sposób, żeby to wszystko było takie ładne, płynne, a nie e, niestety pocięte, jak to zresztą zaraz zobaczycie. No, a niestety bez samego gimbala to widzicie, że to wszystko idzie w górę, w dół, w poziomie, to ten obraz cały się po prostu trzęsie. Wygląda to zupełnie inaczej, efekt jest zupełnie inny. Jeśli byśmy, byśmy sobie chcieli, widzicie, że tu jeśli chcę przenieść się na drugą rękę, to tu po prostu trzymam sobie za uchwyt, tak, w gimbalu, prawą ręką, lewą ręką, a tu muszę się przestawić tak, żeby nie zasłania, nie zasłaniać oczywiście soczewki aparatu, bo kiedy ją zasłonię, to już tak przyjemnie niestety nie będzie i będzie to wyglądało zupełnie inaczej. No ale macie porównanie, tak? No i jeśli chodzi o samego gimbala jeszcze i o całą kwestię jego użytkowania, to mamy tu kilka przycisków i mamy między innymi chociażby włączenie wideo i tak dalej, ale jednym z ciekawych przycisków jest tutaj ten przycisk tego joysticku, gdzie możemy sobie nim poruszać w górę, w dół, na boki, jeśli byśmy chcieli. I kwestia jest dosyć ciekawa taka, że w tym momencie, kiedy spójrzcie sobie na ten element, na po prostu ten uchwyt, który trzyma sam aparat, kiedy pchnę joystick do góry, pochyla mi się w dół. Kiedy pchnę go w dół, pochyla mi się w górę. Kiedy popchnę go sobie w lewo, porusza się w lewo. W sumie w prawo, bo trochę odwrotnie działa oś wertykalna i tak dalej. No i jeśli w prawo, no to w lewo, tak? I możemy sobie sami ustalić, gdzie chcemy, żeby po prostu aparat w danym momencie sobie patrzył, albo sobie po prostu korygować to, że e, hej, jesteśmy w tym miejscu, chcemy poruszyć tu, przestawiamy sobie leciutko w lewo, dostosowujemy do siebie i tyle. Mamy to wszystko pod ręką, nie musimy się o nic martwić. Jeśli jeszcze możecie zauważyć, to z boku urządzenia jest kilka przycisków. Mówię na razie o przycisku M, który sprawia nam dosyć ciekawą kwestię, ponieważ jest w stanie obrócić nam ekran w pionie, czyli możemy nagrywać albo w poziomie, albo w pionie za pomocą jednego przycisku i oczywiście niezależnie od jakiej pozycji, w jakiej pozycji będziemy w sumie nagrywać, to możemy sobie również oczywiście pochylać ten aparat również tym joystickiem, więc to jest na pewno bardzo wygodne. To, co warto zaznaczyć, że ja działałem na tak zwanym nieskalibrowanym, e, gimbalu i jeśli chodzi o kalibrację, to musimy sobie oczywiście zainstalować taką aplikację jak Snoppa, czyli nazwa firmy, która produkuje ten akurat model gimbala. A teraz, kiedy program mam już na telefonie, to mogę korzystać nie dość, że ze wszystkich przycisków funkcjonalnych na tym gimbalu, to jeszcze oczywiście możemy sobie go odpowiednio skalibrować, czyli ustawić jego pion, jego, e, poziom i tak dalej. I do tego akurat ja wykorzystam sobie takiego tripoda, czyli taką nóżkę małą, gdzie tutaj na dole gimbal, jak możecie zauważyć, ma oczywiście wejście takie, więc możemy sobie dosyć standardowo kupić jakiegoś, nie wiem, jakąś inną nóżkę i tak dalej, możemy sobie zamontować, więc nie musimy go zawsze trzymać w ręku, możemy go sobie gdzieś postawić. Teraz zrobimy szybką kalibrację. No i teraz w sumie sam atom powinien być już dosyć dobrze skalibrowany. Oczywiście można byłoby to sobie jeszcze troszeczkę bardziej dopasować i tak dalej, no ale ogólny zamysł oczywiście macie, widzicie, jak to wszystko działa i tak dalej. A teraz przejdźmy do może jego przycisków i co jak po co na co. Także to, co mówiłem, na samym dole mamy oczywiście gwint, możemy sobie zamontować stopkę. Jeśli jedziemy wyżej, to tutaj w tym miejscu mamy oczywiście włącznik. Tu z boku mamy ten przycisk M, który odpowiada, czy nagrywamy wertykalnie, czy, e, horyzontalnie. Dalej mamy oczywiście ten cały joystick w tym miejscu. Na prawo od niego jest przycisk od włączenia nagrywania i nad nim jest przycisk od włączenia menu, gdzie możemy wybrać sobie rozdzielczość nagrywania, nagrywania, możemy sobie wybrać opcje jakieś i tak dalej. Jeśli przejdziemy sobie na tą część samego gimbala, mamy tutaj wejście na port jack. Tutaj mamy taki przycisk, który jedzie i w dół, i w górę i odpowiada on oczywiście za łapanie głębi ostrości. Możecie go przypisać pewnie jakoś też sobie inaczej. Jeśli chodzi o tyły, to mamy tu dwa przyciski. Ten, który niestety nie za bardzo wiem, jak działa. Próbowałem znaleźć jego, nie wiem, informację, jak to działa, ale nie za bardzo jestem w stanie ogarnąć. Ten za to wiem, że to jest przycisk funkcjonalny i możemy go sobie jakoś tam dopisać. Tutaj, jeśli chodzi o ostatnią część, to w tym miejscu możecie go sobie oczywiście przypiąć do paska, jeśli byście chcieli. Warto też zwrócić uwagę na to, że cały czas tutaj z tyłu, jeśli chodzi o telefon, on jest podpięty przez U S B typu C. Jest urządzenie oczywiście ma wejście typu C, telefon ma wejście typu C, a jeszcze możemy sobie tutaj podłączyć w tym miejscu przez jacka i zakładam, że w ten sposób może będzie audio ściągało, jakby zobaczymy. Dostałem dodatkowo jeszcze oczywiście swego rodzaju tutaj, e, taki mikrofon, więc zobaczymy, czy będzie on w stanie jakkolwiek poprawić jakość tego, co jest oczywiście na telefonie.
Więc w rączkę bierzemy gąbeczkę, bierzemy sam oczywiście mikrofon, który możemy sobie wyciągnąć, gąbeczkę zakładamy sobie na mikrofon. No i tak to wygląda, a w tym momencie możemy sobie oczywiście do portu jacka wpiąć jak najbardziej ten mikrofon. Możemy go sobie tutaj o, ustawić w miejsce, w które chcemy, żeby oczywiście się patrzył, czyli w tym przypadku na nas, ponieważ nagrywamy powiedzmy vloga akurat w tym przypadku. Jeśli byśmy nagrywali coś z drugiej strony, to możemy sobie sam mikrofon obrócić w stronę drugą i też żadnego problemu z tym nie ma, albo ewentualnie jeśli chcemy na znajomego, który stoi po naszej lewej stronie, to możemy zrobić to również w ten sposób. No dobra, jak bardzo bym nie chciał czy nie chciał, niestety gimbal postanawia mi się przekrzywiać, ale mam wrażenie, że to jest bardziej coś związanego z moim telefonem. Nie będziemy w to wnikać, da się go na pewno dobrze skonfigurować, tylko na pewno mi coś nie wychodzi. W międzyczasie również odkryłem, że tylne dwa przyciski są obydwa do podpisania, więc możecie sobie podpisać pod jednym jedną rzecz, pod drugim drugą rzecz i możecie też wybór trybu, że jak chodzicie, jak robicie coś innego, więc to jest całkiem fajne.
No i teraz sprawdźmy, czy jakość audio z tego oczywiście aparatu jest całkiem ok, całkiem nie ok. E, możemy się oczywiście o tym przekonać. Jak widzicie tutaj e, będę dosyć bokiem, dosyć bardzo bokiem, bo może mój telefon jest za ciężki. Nie mam pojęcia, dlaczego tak się dzieje. Zakładam, że nie jest to po prostu nowa wersja, której obecnie nie mogę ściągnąć po prostu z pewnych powodów i tyle.
A i jeszcze ostatnia rzecz, którą mamy tutaj na swoim biurku, to jest oczywiście również, jakby nie patrzeć, produkt od firmy Snoppa, a mówimy konkretnie o obiektywie szerokokątnym, więc powinien nam zrobić po prostu troszeczkę szerszy kąt. Czy tak jest, czy tak nie jest, zaraz się oczywiście przekonamy. Jest to typowo, jak możecie zauważyć, dosyć mały sprzęt, który zakłada się po prostu na soczewkę aparatu. Do tego w zestawie mamy mały klips, do tego w zestawie mamy jakiś kolejny uchwyt i mały woreczek na oczywiście sam obiektyw. A teraz, żeby skupić się na samej oczywiście soczewce tutaj tego obiektywu szerokokątnego, to możecie zauważyć, jak w tej chwili wygląda mój obraz z aparatu i jak będzie wyglądał, powiedzmy oczywiście szerszy, kiedy założymy sobie tutaj ten szerokokątny obiektyw. Oczywiście trzeba się chwilę wpasować dobrze i proszę bardzo, możecie zobaczyć, ile terenu zyskaliśmy wcześniej. Nie było widać tutaj tych elementów po lewej i kiedy zabiorę, to jestem o wiele, o wiele węższy, więc jest to dosyć ciekawa kwestia, jeśli chodzi o to. Jeśli ktoś lubi szerokokątne obiektywy w połączeniu oczywiście z gimbalem, myślę, że może być to całkiem fajne, plus dodatkowy mikrofon na pewno też robi swoje. Także moi drodzy, to był Atom od firmy Snoppa. Jeśli chodzi o jego wygląd w chwili obecnej, jest rozładowany, już wiem dlaczego tak zaczął po prostu z czasem opadać, jeśli chodzi o poziom i na początku trzymał go w miarę dobrze, właśnie dlatego, że miał po prostu słabą baterię, a tak to wszystko będzie działało dobrze.
Ja jestem zadowolony, fajne jest to, że jest dodatkowy mikrofon, oczywiście można go sobie zamówić razem z samym gimbalem, dodatkowa stópka też bardzo fajnie przedłuża nam możliwość trzymania samego gimbala, gimbala, więc to jest też bardzo, bardzo przyjemne. No i jeśli chodzi o szeroki kąt, to też się bardzo często przydaje, nie tylko do nagrywania, ale również do zdjęć, więc ja oceniam samo urządzenie na plus. No i to, co mogę jeszcze dodać, to tutaj na samym dole jest jeszcze port ładowania typu C, ale to raczej każdy ogarnia, że gdzieś to urządzenie musi się ładować. No i tu, kiedy jestem kablem podłączony do samego gimbala, również telefon mi się ładuje, więc jakby dwa w jednym. Bardzo się jestem, bardzo jestem z tego wszystkiego zadowolony i tyle. Atom Snoppa, czyli stabilny obraz, gdzie tylko sobie życzysz.